Wracam. Mam chrypę, bo byłem na uniwersytecie, czy inaczej na uczelni amerykańskiej, która teraz jest własnością Chińczyków, a chyba zakładali ją Grenadyjczycy. No, byłem jeszcze na plaży, ostatni raz kąpałem się i teraz, no i teraz, co? I teraz wracam. Wracam do bazy, przestawiliśmy się, a jutro kierunek Miami. Jestem zmęczony. I to bardzo. Ale jeszcze wytrzymam. No i poza tym dzisiaj krótko spałem, żeby zdążyć na mszę ostatnią w niedzielę.